To, co zobaczyłem w moich wizjach, może zmienić całą Europę. Trump ma haki na unijne elity i jest gotów naprawdę je ujawnić. A tymczasem w cieniu Putin buduje armię, której świat się nie spodziewa. I mamy wielkie boom. Jeśli te dwa wydarzenia połączą się w dwa tysiące dwudziestym szóstym i w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, Polska znajdzie się w samym środku geopolitycznego trzęsienia ziemi. Czy Donald Trump zakończy rządy niemieckiej dominacji w Europie? Tym bardziej teraz, po wyborach w Niemczech, które wyło- nie wyłoniły tak naprawdę faworyta i zwiastują nam no, wielki bałagan tam za Odrą. Czy Polska przejmie więc kontrolę w Unii Europejskiej z namaszczenia Stanów Zjednoczonych? I co najważniejsze, czy tajna armia Putina to jest przygotowanie do nowego konfliktu? Zostańcie do końca tej audycji, bo zdradzę wam najważniejsze informacje o tym, co naprawdę szykuje Rosja, jaką armię i przeciwko komu. Oraz ujawnię, kto zdradził Stany Zjednoczone, kto zostanie ukarany i czy Polska na tym skorzysta, czy może straci. Szanowni Państwo, przez ostatnie lata Europa i świat patrzyły na wojnę na Ukrainie. Wydawało się, że Zachód jest zjednoczony przeciwko Rosji. Ale czy na pewno? Już w dwa tysiące osiemnastym roku prezydent Donald Trump ostrzegał, że Niemcy i Francja układają się z Rosją. Mówił wprost, Berlin płaci miliardy za rosyjski gaz i chce, żebyśmy ich bronili przed Rosją? No wtedy nikt go nie słuchał, ale teraz po latach no okazuje się, że była to prawda, prawda, która wychodzi na jaw. I dzisiaj mamy dwa kluczowe elementy układanki. Trumpa, który ma haki na wszystkich unijnych przywódców, i Władimira Putina, który w cieniu buduje nową, tajną armię. Jeśli ta wojna gospodarcza i polityczna, która się maluje na horyzoncie, przerodzi się w coś więcej, no Polska może znaleźć się w naprawdę w najtrudniejszej sytuacji od czasów drugiej wojny światowej. Co będzie w moich wizjach? Za chwilę przejdziemy do serii moich wizji, wizji przyszłości, które mam nadzieję wyjaśnią, o co chodzi i co nadchodzi. Wszystko, co teraz dzieje się na świecie, na pewno prowadzi do jednego punktu.
Mamy dwie siły, które szykują się do starcia. Stany Zjednoczone pod rządami Donalda Trumpa i tak naprawdę Federację Rosyjską, która w cieniu, tak jak powiedziałem, buduje swoją na nowo potęgę militarną. Ale ta wojna nie zacznie się od czołgów i nie zacznie się od rakiet. Najpierw przyjdzie moment prawdy. Moment, w którym karty zostaną odkryte, a maski zostaną zerwane. Co więc wie Donald Trump? Jakie ma naprawdę haki na te elity europejskie, na tę całą Unię Europejską? Wpatrując się w ten wizerunek Donalda Trumpa, odpowiem Państwu na to pytanie, a później przejdę do omawiania tematu związanego z armią rosyjską. Zobaczymy zresztą, co na temat tej armii, która się w cieniu buduje. To są różne artykuły prasowe. Wie sam Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych. Zaczynamy. Witajcie, moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Mam zaszczyt stanąć dzisiaj przed Wami i przedstawić swoje wizje, które sprawdzają się naprawdę w punkt. Zaczynamy z Donalda Trumpa. Co wyczytam, to Państwu powiem. Dobrze, może o Unii Europejskiej, o tych elitach najpierw. To są wielkie haki. Wiecie Państwo, pamiętacie, jak ja powiedziałem, że kiedy przyjdzie Donald Trump, już jako prezydent, to na swoim biurku zobaczy różne dokumenty i różne dokumenty mu będą przychodzić i będzie otwierał oczy i będzie zmieniał też swoją perspektywę na szereg różnych rzeczy. On nie przychodził z taką myślą, żeby być nawet takim odczytanym, że atakuje Unię Europejską, ale zdobył informacje wywiadowcze, wywiadu amerykańskiego, który jest wszędzie. I zdobył te informacje mianowicie takie, że konkretni przedstawiciele wysocy Unii Europejskiej prowadzili tajne rozmowy z Rosją i Chinami i to w czasie, kiedy broniła się Ukraina, w czasie, kiedy jeszcze nie było wiadomo, jak będzie wyglądać ta wojna na Ukrainie. To jest pierwsza informacja, która, którą wyczytałem z Donalda Trumpa. Że elity Unii Europejskiej od lat prowadziły te tajne rozmowy z Rosją i Chinami.
Donald Trump ma taką myśl, żeby ujawnić pewne dokumenty. Secret jest napisane na nich. Żeby ujawnić te dokumenty, żeby to pokazać opinii publicznej i żeby zdjąć z wielu z nich, wiecie co to będzie? Kilku przedstawicieli Unii Europejskiej, wysokich przedstawicieli Unii Europejskiej dowie się o tym w rozmowie w cztery oczy od Donalda Trumpa, co on wie, czego oni się dopuścili. I to będą też nagrania ukazujące ich zdradę wobec U S A i zdradę wobec Ukrainy. On to nazywa największym kłamstwem Brukseli. To te zakulisowe gry wobec... Tak naprawdę on to nazywa, że ci przywódcy europejski, europejscy zdradzili swoje priorytety z demokrację, zdradzili całą Unię Europejską. On to nazywa właśnie w ten sposób. Największe kłamstwo Brukseli, że to doprowadziło do osłabienia Zachodu. I on ma zamiar rozliczyć w tym roku, bardzo szybko zresztą, tych, którzy dopuścili się zdrady Ameryki. Zdrady, którzy działali przeciwko Ameryce, bo ukrywali prawdę przez lata. Tak. I Trump ma takie zdanie zapisane. On ma kilka przemówień do przodu. <laughs> Bardzo dziwnie on. Wszyscy myślą, że on spisuje te przemówienia. On je nagrywa i przekazuje. Bardzo szybko. To są komunikaty dźwiękowe telefonem wysyłane. To nie jest... To jest dźwięk. Tam pada takie zdanie. Niemcy nie mogą dłużej liczyć na U S A, jeśli działają przeciwko nam. Takie zdanie jest w jednym przemówieniu. On czuje, że w Niemczech zawiąże się teraz po wyborach koalicja, która A F D jest trzecią siłą, która zrobi wszystko, żeby A F D nie było w koalicji.
To będzie, on to nazywa dziką koalicją, że to będzie koalicja dzikusów. Przepraszam, mówię tak, jak mówi Donald Trump. Myśli, że to będzie koalicja, powiem to, co on myśli, barbarzyńców Europy. To nie są moje słowa ani myśli. Oj, ciekawa sprawa. Widzę go. On gdzieś w jakimś przemówieniu, bardzo oklaskiwanym, będzie stawiał Berlin pod ścianą. Wycofanie wszystkiego. Wszystkiego z Niemiec. On nawet powie o wycofaniu czegoś małego, czego nikt by się nie spodziewał. Dosłownie wszystkiego z Niemiec. Jeśli Niemcy będą, nowy rząd niemiecki będzie dalej kontynuował to, co robił Scholz i tak dalej. Przeciwko Ameryce, jeżeli nie zmienią kursu. I Trump ma pewien projekt w swojej myśli, to jest sczytywanie z Donalda Trumpa, żeby on chce, żeby Niemcy zabolało. On ma takie myślenie w sobie, tak odczytuję to, patrząc mu w oczy teraz, czytując te myśli, takie myślenie, że, <laughs> że w Niemczech wszystkie partie są antypolskie, tylko jedne mniej, drugie bardziej. Coś takiego ma w sobie. On nie lubi w ogóle Niemiec. To zawsze wiedziałem, ale on ma takie właśnie myślenie, że wszystkie są w Niemczech antypolskie, jedne mniej, drugie więcej. I on chce, żeby Niemcy zabolało. On chce ukarać. On będzie chciał do Niemiec to powiedzieć, albo niemieckim przywódcom, ale to będą Niemcy siedzieć, Niemcy będą słuchać, że on stawia na Polskę. On będzie chciał ukarać, no to dobre dla nas. Bardzo się cieszę z tego. On będzie chciał dostrzec nas jako kluczowego sojusznika i tak przedstawić. Ale on postawi Polsce warunek. Ja zawsze to czułem. Nim jeszcze przyszedł Donald Trump. Wiecie, jak u mnie było? Było tak. Byłem pierwszym jasnowidzem na świecie, a szczególnie na pewno w Polsce, który przepowiedział, że wybory wygra Donald Trump. I mówiłem, że nie wygra kobieta, że Kamala Harris zastąpi Bidena i tak się wydarzyło, że zastąpi Bidena i zastąpiła. I w wyborach, i chyba na jeden czy dwa dni zastąpiła go i była pełniącym obowiązki urzędu prezydenta. Później zobaczyłem, że on będzie wywracał wszystko, robił bałagan, dużo huku było przy nim. I mówię, no nie, no ten człowiek... I, i, i zacząłem jak gdyby grać przeciwko niemu. No bo to byłoby dobre dla Polski, dobre dla Europy. Ja jestem odpowiedzialnym jasnowidzem. Ale zawsze mówiłem takie zdanie. Poza tym, że jak on dostanie dokumenty, mówiłem takie właśnie zdanie pewne, że... Poczekaj. No właśnie, to sobie potwierdziłem teraz. Polska okiem Saurona. Że to będzie amerykańskie oko Saurona. Ja mam takie wrażenie, że on będzie chciał zrobić, ale on będzie miał jeden warunek. Z Polski, że my mamy być, my będziemy bardzo proamerykańscy. My możemy otrzymać kapitał amerykański. To do mnie przyszło. I duże inwestycje rządu amerykańskiego w Polsce. Ale będzie jeden warunek. On stawia jeden warunek. Nie wiem jaki jeszcze. Czy to jest warunek? Czy to jest jego myśl? Bo on siedzi. Aż moment. Dokładnie. On mówił tutaj do jakiegoś wysokiego polskiego przedstawiciela, którego go nie widzę. Mówił już. On się pytał o pana doktora Nawrockiego. Ale czy to będzie warunek? On się... On mówił o nim jako najlepszym kandydacie na prezydenta. O Nawrockim. Do kogoś. Będzie dużo zapytań Białego Domu, samego Trumpa, do ambasady amerykańskiej w Polsce, o Nawrockiego. Ale to nie, nie wiem, czy to jest warunek, ale wiem, że gdyby był Nawrocki polskim prezydentem, tutaj by było dużo amerykańskich możliwości w Polsce. Jeśli, tak czuję, jeśli Polska wybierze Trzaskowskiego, to U S A może wycofać swoje strategiczne wsparcie. Tak poczułem. Szczytuję z Donalda Trumpa. Tak. Tak jakby on miał plan, nawet w, w swojej podświadomości, pan prezydent Donald Trump, że gdyby prezydentem został doktor Nawrocki, to to będzie lepiej w Polsce, bo Polska będzie miała naprawdę wsparcie. A gdyby Trzaskowski, to różnie może być. Tak sczytuję z niego. Dobrze. Ale dlaczego on tak myśli? To jest dziwne. On jest w posiadaniu dokumentów, które potwierdzają słuszność jego pierwszych myśli Trumpa. I boję się to, tego powiedzieć. Jak to powiedzieć wam? Moment. Jak to powiedzieć? Czy on wie, kto jest kim w Polsce, kto za kim stoi? O tak bym powiedział. Wiecie, co on myśli? On używa takiego słowa walka wpływów w Polsce. Ja chyba za dużo mówię. Powiem tak, że on wie o naciskach niemieckich na Polskę. O naciskach niemieckich i że są tu ludzie podatni na wpływy niemieckie. Przyszła znowu do mnie myśl, że gdyby Nawrocki został prezydentem, to będzie bezpieczniej dla niego. On tak uważa. Bo byłoby tu więcej amerykańskich ludzi, sprzętów i wszystkiego. Dobrze. A dobrze, a teraz co o Putinie on wie? Co Putin? Prezydent Trump. Putin. Coś niepokojącego się dzieje w cieniu. Bardzo niepokojącego. Trump jest... Trump zna prawdę o europejskich elitach, o ich planach.
I nazywa to grą, mistyfikacją to, co robią. Otwierają się na, na Rosję, ale w ukryciu. I że to potrwa rok. Ten rok i dwa tysiące dwudziesty szósty. Europejskie otwarcie rynków na Rosję. Powoli. On będzie, o, to, on o, o tym wie. Co dziwne, wyczułem w nim obawę, że Putin, że Putin się zbroi, a teraz wyczułem, że on będzie chciał wymusić na Niemcach, żeby wsparły militarnie Polskę. Nie rozumiem. To wyczułem teraz. Ja może głupoty mówię, ale tak poczułem. Mówię to, co przychodzi. Bo on wie, że Putin nie, za, nie zamierza się zatrzymać. Setki tysięcy czołgów, dziesiątki tysięcy rezerwistów, samolot. Ale Putin, pan prezydent Trump już to powiedział. Coś takiego. Rosja szykuje coś większego niż dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rosja szykuje coś większego niż dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. I to zdanie w tej wizji się pojawiło z jego myśli. Rosja buduje siłę, ale to już nie jest z Trumpa, której Zachód się nie spodziewa. Coś wymknie się spod kontroli. To dziwne. Wszyscy na świecie mówią, że w, na Ukrainie pojawią się siły europejskie stabilizujące bezpieczeństwo pokojowe. Nie mam tego odczucia. To może być zabronione. Dokumentem. On, Trump o tym wie, że to będzie zabronione. To się nie wydarzy. Dokumentem.
A to jest już kwestia przyszłości. To, co poczułem, to nie jego myśli, Donalda Trumpa, tylko że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie wielkie przemówienie Donalda Trumpa do świata, a szczególnie skierowane do Europy, w którym on poinformuje o, o czymś Europę. Będzie dziwne, bo dziś mówi się, że Trump jest zdrajcą, że popiera Putina. dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie odwrót. Wtedy, kiedy będzie odwrót, wtedy życie Donalda Trumpa będzie zagrożone. Tak mówię jako jasnowidz. Kiedy on odwróci się od Rosji, jego życie będzie zagrożone. Ale będzie w posiadaniu wiedzy, którą będzie chciał się podzielić. Czymś, co będzie złe dla Europy. W Niemczech będzie burdel polityczny na kółkach. Krótki czas będą rządzić. Później będą mówić o przedterminowych wyborach kolejnych. W Niemczech będzie bardzo dużo rozruchów. Niestabilna sytuacja na ulicach. Rzuca ktoś. Jakiś budynek płonie. Tam ubrania są w tym budynku. Na ulicach w Niemczech. A wiecie, o czym powie Trump? Teraz do mnie przyszło. Nie wiem, czy to Rosja, kto, jaki kto, kto będzie kraj, nie wiem. Ale Trump powie o tym, że broń biologiczna. To do mnie przyszło. Broń biologiczna. Że będzie wykorzystana przeciwko jakiemuś krajowi, że jest plan.
Jeśli Donald Trump ujawni haki na europejskie elity, bardzo Unia się zatrzęsie. Bardzo. Upadną rządy. Chaos będzie tu, tu, tu wybuchał. Ominie to Polskę. Niemcy będą tracić swoją dominację. Gdyby Nawrocki nie został prezydentem, nowy prezydent musi odbyć pierwszą wizytę w Stanach Zjednoczonych. Trump na to liczy. Pierwszą. Tylko wtedy może być coś. Jedno wiem. Putin, i to bardzo mocno odczuwam, w tym czasie Putin nie czeka. On buduje, to bardzo mocno odczuwam, swoją siłę. Putin chce być gotów na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Gotów do ruchu, bo Zachód zacznie się chwiać. I odczuwam bardzo mocno, że w tym przypadku to my, Polska, możemy stać się naprawdę kolejnym celem Putina. W moich wizjach widziałem NATO. NATO się bardzo mocno podzieli na dwa bloki. To będzie blok proamerykański i blok prorosyjski. Europa stanie przed wyborem. Stać z U S A, czy szukać układów z Moskwą. I te, ten, to poszukiwanie, jedno i drugi, drudzy będą dawać coś. Jedno większe błyskotki, drugie mniejsze, jedno coś, drugie coś. I to będzie moment. Kluczowy moment dla nas, w którym my, Polska, będziemy musieli podjąć decyzję. Czy my chcemy być liderem Nowego Ładu, czy zostaniemy zdani na samych siebie? To Donald Trump ma karty. Karty, które mogą zmienić wszystko. Jeśli zdecyduje się je ujawnić, to Polska może być nowym numerem jeden w Europie. Ale w tym samym czasie naprawdę Putin, to bardzo mocno czuję, naprawdę szykuje swój ruch. Nie my zdecydujemy, czy wojna nadejdzie. Ona już się zaczęła, tylko w nieco inny sposób.
Pamiętajcie, to my podejmiemy decyzję, ale zegar już tyka. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy Trump według was rozwali, no tak można powiedzieć, całe te elity Unii Europejskiej, czy Putin jest gotowy na kolejny ruch. Subskrybujcie, bo kolejne wizje będą jeszcze, jeszcze mocniejsze. I polecam Tobie, bo polecam Tobie to ja i algorytmy YouTube'a, ten, ten, ten i ten film. Wielkie propozycje, które otwierają oczy, pogłębiają te tematy. A jeśli oglądasz to w czasie wojny, tę audycję, tę playlistę, czy ten film, to znaczy, że ostrzeżenia stały się rzeczywistością. Ale pamiętaj, to nie koniec. To, co się dzieje i co słyszysz, czego jesteś świadkiem, to jest wielka historyczna próba. Próba, przez którą musisz przejść i przechodzimy wszyscy. Nie pozwól, by strach cię złamał. No bo on jest największą bronią naszego wroga. I pamiętaj, bo mówi to tobie prawdziwy jasnowic, którego odnalazłeś, że ty masz w sobie więcej siły niż myślisz. Zachowaj tylko, proszę, jasny umysł, zachowaj wiarę, zachowaj determinację, bo tylko ci, którzy nie poddadzą się chaosowi, przetrwają i zbudują nową, naszą polską przyszłość. Jeszcze Polska nie zginęła, to chcę ci powiedzieć, póki my, póki ty, póki ja, póki my żyjemy.